Dzień dobry, dzień dobry. A mówiłem wam, że mam już potwierdzone PGA. Będę na pewno na PGA. W piątek, ale pewnie sobie zostanę, bo to tak często nocleg jeszcze będę miał z piątku na sobotę, to jeszcze może w sobotę się przejdę, zobaczę.
Oficjalnie po ponad 30 latach mieszkania u mamusi na Garniuszku, Michał Zgrywu Lisowski wyprowadza się na swoje.
No pewien etap w życiu został kompletnie zmieniony. Michael już nie z Lublina, z drugiego końca świata, gdzie nikt nie mieszka, gdzie on się przeprowadza. A co jest ciekawsze, być może Michael jest w posiadaniu samicy. Kobiety. Jest taka opcja, widzowie, co już na pewno nie uwierzycie, ale jednak takie ruchy życiowe, jakie on wykonał, to jest więcej niż wbić Challengera w LoLu. To więcej.
Ma kobietę, wybrankę serca.
O, nawet o tym mówią. Da się kurwa wyjść z przegrywu? Oczywiście, że się da. Grandmaster na TF-ie, wyprowadzka od rodziców, kobieta znaleziona, wygrał życie. Chłop kurwa zakręcił ruletką, 3 siódemki wyleciały. To jest właśnie Michael.
Dawałem wam szybko graficzkę, nie wiem, czy mi nie będzie chwilę. Jesteście gotowi? Reveal graficzki.
Do żonki. <laughs> No nie, to gdzie ten zgrywu się przeprowadza? Mówił?
Z mami synka zamieniam się w pantofla, tak. Nie, o co będę się przypalać ludzie? Jak już nie będzie mieszkania z panią
No, że jesteś pantoflem i kukurnem. To już tą łateczkę zaraz można już przypinać. On ma 20 czy 35 lat. Można się pomylić, co? On ma 33 lata. Ale jak coś, tutaj jest 30. 30 lat tutaj. Więc widzisz, wiek 30 lat ma różne oblicza. Nie zawsze jest to rodzina, dziecko, zapierdol, piwo po robocie. Nie zawsze. Słuchaj, ja mam 29 lat i nadal laski mówią, że wygląda mi miał 18, do liceum jeszcze chodził. No jak ty pytasz lasek z podstawówki i z liceum, to wiesz co? Może mają jakieś daddy issues, że ci tak mówią. Dobra, nie pochwaliłem się, jak spędziłem weekend. Okej, chcecie wiedzieć, jak mój wyglądał weekend? Tak, byłem na siłce. Solo, bez Hiszpana. Co tam se porobiłem? Porobiłem zestaw dyskotekowy, trochę na nogi. Zrobiłem sobie te martwe ciągi. Pograliśmy w planszówki. 2 dni z rzędu graliśmy w planszówki. W sensie raz zagraliśmy w planszówkę jednego dnia i drugiego dnia. Wpadła do mnie taka znajoma Natalka. Natalkę może gdzieś kojarzycie jeszcze ze streamu z Asią. Jeszcze jak była Asia od Hiszpan. Taki jeden IRL był. No, ale to tam, no ona ma pieska, więc wpadła z pieskiem. Taki jamniczek. Pobawiły się pieski, spoko, trochę interakcji, przyniosły jakieś smaczki i to były takie smaczki, takie skóra chyba skóry, która, no taka jak kołacz trochę, taka okrągła, taki zawijas. No mówi, że to jest skóra, ona tam nie może, mówię, dobra, dobra, w sumie to już Lulu mi nieraz ojebała kurczaka z rożna, nic jej niby nie było, w sensie, wiadomo, jak zjebała całego, to miała rozwolnienie, ale jak za tam trochę, to mówię, nic się nie dzieje, daj tylko.
Mówię, że może dać. No i słuchajcie, dostała to, oczywiście, wzięła, poszła w ogóle do innego pomieszczenia, ojebała te przysmaki, tego zawijasa ze skóry. Ale sobie się spoko, spoko, no niech se zje, niech się nacieszy, ona często takich rzeczy ostatnio nie dostaje. No i kolejnego dnia w ogóle do mnie ojciec mówił, że tak, że przyjeżdża. Kanie mi przywiózł, grzyby, kanie, wczoraj sobie usmażyłem, mogę wam zaprezentować nawet, jak wyglądają. Zrobiłem sobie samym jajkiem, bo nie miałem bułki tartej, ale widziałem, że można na samym jajku zrobić. Można. Jak schabowe. No, coś takiego. Maczane w jajku, na patelnię. Zrobiłem tak. Było bez bułki. No ale dobra, wpada do mnie ojciec i w ogóle tak, on do mnie mówi, że no, chce tam sobie przyjechać do takie coś, co się nazywa Zotim. Zotim to jest takie zoo we Wrocławiu, które pozwala ci na interakcję ze zwierzętami, które tam są. Czyli dostajesz jaszczurki na rękę, tarantule, skorpiony, tam wszystko możesz dotknąć, gości oprowadza, pokazuje, mówi o tych zwierzętach. Taki pasjonat to ma. Mega, kiedyś to byłem w takim jednym punkcie, nawet chyba robiłem z tego stream IRL. On trochę, co prawda, przerywał, ale było coś takiego. No i on tam właśnie chciał się wybrać. No dobra, mówi, że najwcześniej będzie po 11. Najwcześniej. Ja mówię, tato, ja o 10 wstaję, 11 może byłbym gotowy. To tak na spokojnie, że 12. 10 chyba 20, jeszcze śpię, co prawda. Może jeszcze wcześniej, może nawet to była 10:10, nie pamiętam. Dzwoni do mnie telefon, budzę się, ojciec do mnie mówi, że zaraz będzie, że jest we Wrocławiu. Wstaję, kurwa, taki zajebany. Biorę pierwszego tisa, biorę pierwsze spodnie, jakie znalazłem. Dobra, mówię, ogarnę się, może się umyję. Wychodzę na hol i patrzę, wielkie gówno Lulu zostawione. Mówię sobie, ja pierdolę. Patrzę obok nalane, mówię, okej. Najpierw to może sprzątnę, a później się umyję. Sprzątam to. No oczywiście to taki wielki papier muszę zawinąć, więc biorę kosz na śmieci, zawijam w to wielki papier, wycieram, tam jeszcze jakimś płynem to próbuję przetrzeć i słyszę dzwonek do drzwi i sobie myślę, kurwa, jebie tu gównem, mega mocno, nie umyłem się, nie przebrałem się, w ogóle wczorajsze rzeczy jakieś takie ubrałem po prostu. A mówię, dobra, niech wejdą. To może była, nie wiem, 10:40 gdzieś, może jeszcze, może nawet jeszcze wcześniej. No i wchodzą, jebie tym gównem, wchodzi, daje mi te kanie, daje, tutaj chwilę z nim gadam, wchodzimy do salonu. A w salonie co? Nasrane tak samo. Gówno wielkie, takie wiecie, jeszcze taki budyń po prostu, budyń. Rozlany <laughs> na podłodze. Wchodzi on, właśnie wchodzi też jego luba, tam jest jeszcze jej córka. I sobie myślę, kurwa mać, ale se wizytówkę zrobiłem. Je gównem, ja jestem wczorajszy, tu też nasrano, tam siedzą. Dobra, no, zaraz dało mi te kanie i pojechali. Posprzątałem kolejne gówno. Poszedłem później jeszcze z Lulu na spacer. I wiecie, co się stało? Znowu zrobiła na miękko. To... A już nie chcę was wdrążać w to za bardzo, ale domyślcie się, co się dzieje, kiedy pies ma długie futro i robi na miękko.
No, trzeba wziąć pod prysznic. No i oczywiście było też mycie i inne rzeczy, więc miałem taki... Trzeba pieska umyć, tak, trzeba pieska umyć, no. Więc brałem ją pod prysznic i takimi rzeczami się zajmowałem. Czyli planszówki, Lulu z rozwolnieniem, wizyta ojca była, trening i w sumie co tam jeszcze oglądałem? Kingpina sobie obejrzeliśmy. Kingpin? Pingwin. Pierwszy odcinek. Ładnie mi zostawiła smaczka, no. A mówiła właśnie, że tego smaczka daje, bo jej chyba weterynarz czy lekarz powiedział, żeby nie dawać temu jamniczkowi młodemu, że to ona jest jeszcze na to za mała i że może mieć uczulenie, więc dała mi. A ja mówię, dobra, dobra, no chyba ostatnio tego kurczaka, tak myślałem, zniesie. No nie zniosła, nie zniosła. O dziwo, kurczak z rożnej tak nie szkodzi, jak ta skóra z kurczaka. Być może to jest jakaś chemia, która się w tym zajmuje, nie mam pojęcia. Ale no zwracamy do zakazu kury na Lulu. Nie będzie kurczaczka.
Wielkie chłopy. Chciałem tutaj zwrócić uwagę na grupie. Często mnie z grupy ludzie zapraszają do znajomych. Ja jak widzę, że z grupy wielkich chłopów, to przyjmuję.
Jest taka grupa Wielkie Chłopy, jesteś tam cygi? Wielkie Chłopy. <laughs> No jest wielki.
Że wkradają się w znajomości takie chude szczury, które
No wiem, no chude szczury na grupie Wielkie Chłopy, co jest kurwa? Gdzie jest jakaś selekcja? Kto ich tam wpuścił?
kurwa na dodatek są homogenizowani, kurwa.
Ło!
Ostatnio przyjąłem chłopa do znajomych, chudego szczura, mówię, może chce być wielkim chłopem. Może będzie zadawał pytania, jak, co jeść, jak trenować, żeby stać się wielkim chłopem takim, jakim ja jestem.
Jakie używki przede wszystkim.
A on kurwa mi pisze, że jego matka ma takie same nazwisko jak ja, no i on by nie miał nic przeciwko, żeby nawet kuzyn go wyjechał. No to się wkurzyłem i go zablokowałem. Żeby mi to w oczy powiedział, to mu tak zapierdolił w łeb, że mu się z kręgosłupem od dupy odkleił.
To taki poważny youtuber? Kondzik. A śmieszną maksywę. Kondzik 77.
Kupuję tam, ale to pomożecie mi?
Kurwa, Merkę dopiero za 20 many. Ja p***ole.
Przeżył, nie.
No, wyjebałem się. Nie wiem, pierdolę tę grę, kurwa.
No. <laughs> No, wyjechałem się. Mówiłem wam, że będzie w listopadzie turniej na Arena 2.7 we Wrocławiu. To tak wspomnę, taki mały leak. Znaczy no, leak. Nie jest to leak. W sumie. Ale tu wam nie mówiłem. Będzie turniej LAN i normalnie kleję drużynę z Wrocławia i go rozpierdalamy. I będzie to wszystko streamowane. Nawet na miejscu. Będzie można przyjść, żeby zobaczyć. I tam będą jakieś duże pieniądze do wygrania. Typu 20 tysięcy. A?
Sporo, aż wiecie, jest po co kleić drużynę i jest o co grać. To nie na głowę, tylko na tak by powiedzmy, nie wiem, za pierwsze, albo to może być pula. Ale to i tak fajnie. Z okazji twojego święta, jakim jest Dzień Nauczyciela, pragniemy złożyć ci serdeczne życzenia, prowadź nas przez świat Stream z taką samą pasją i zaangażowaniem jak dotychczas. Niech twoja charyzma przyciąga nowych graczy tej wspaniałej gry, a twoje cenne rady, wartości, które nam przekazujesz, pomagają nam nie tylko w ubijaniu minionów, ale i w życiu codziennym. I właśnie to dobrze spuentowane, tak, że to nie jest tylko taki kanał stricte lolowy, również lifestyle'owy. Cieszę się, że to zostało zaakcentowane. Propagujemy tutaj dobre, dobre wzorce. Tak jest. Nasi wychowankowie na pewno zajdą dalej niż wychowankowie tych, wiecie, degeneratów, gdzie tam ruletki, skrzynki, kurwa, skamy, wszystko wam wpychają, gówna nawrzucane, a widz i tak to wpierdoli, bo myśli, że to pychotka. A u nas jest serwowany konkretny stek dla widza. <laughs> Self-marketing tu wleciał. Babcia Krysia, wnuczku, duże udała w ogóle w środku. Wziąłeś moje pieniądze, jak byłeś u mnie? Wczoraj przyszła mi renta, a dziś nie umiem jej znaleźć. Tak, babciu, wziąłem je, przepraszam, ale obiecuję, że ci oddam po loterii od Buddy. Jakiej loterii? Potrzebuję ich pilnie na leki, proszę odejmij je. Babka, co ty pierdolisz? Na twoich oczach tworzy się historia. Dobrze, dobrze napisałeś. Tak się tworzy historię właśnie, widzowie. Ja p***dolę. Illegal Night. No ale wiecie, to ma chociaż dwa sensy. To ma jakieś drugie przesłanie. Illegal Night, wiecie, tutaj nogawką. Nielegalna noc.
Jak tam w ogóle? Jakiś Tinder, coś ten jest grany? O, pięknie, Red Bull.
Nie, nie spotykam się z nikim, nie.
Nie nudzisz się?
Nie nudzi mi się. A to by się nie nudzi patrzenie?
O, <laughs> Pawko! Przysmażył. <laughs> Dopiero mu się zaczęło podobać chyba.
Żarcik, żarcik, żarcik!
<laughs> Popularny youtuber Budda zatrzymany przez CBS. CBS znana CBS jabłko gruszka. Na przykład to jest znana yerba. Jedna z lepszych marek CBS-e. Polecam. Owocówki, takie delikatne, bez pyłu chyba. Albo z pyłem? Nie pamiętam. Ale na pewno dobry na początek. No i tutaj CBS przyłapało Buddę, ale na czym? Zaraz się przekonamy. Wszystko radio, okej, sprawy tu Mazem się wydział prokuratury. No nie wiem, w sumie. Dobra, nie chcę mi się tego czytać. Idziemy dalej. <laughs> Dobry news, nie? A Pasut widzę tutaj z contentem premium. Czy ja to mogę pokazywać? Jeżeli ona się na to godzi, to mogę, ale nie wiem, czy się godzi. Pasut ponownie zbanowany na Kick. Platforma uznała, że dzisiejszy stream to za wiele, ban na 3 dni. Pasut banowany na Kick. Nagrywany był wstęp do filmu, wiadomo jakiego.
Aha, ona liże banana, a on... No dobra, to on teraz się za branżę porno bierze, Pasut. Ja myślę, że on ma naprawdę poważne problemy w życiu, Pasut. On coraz dalej przesuwa te granice. Coraz dalej, coraz dalej, coraz dalej. Ja nie wiem, gdzie to się skończy. No na filmach porno się raczej nie skończy. Benek, grzybiarze Polska to wyższy level. Ja już wiem, jakie tu będą komentarze, że pani powinna grzyba pana z komentarza spróbować znaleźć. No i kto mi zabroni w szpilach i mini zbierać rydze? A, ona w szpilach i mini poszła na rydzę. Super sexy figura. Tu w ogóle figury nie widać. No ale mniejsza o to. A może i pończocha jest? O, witam serdecznie, ślicznie wyglądasz. Nie jeden młody złapałby za nóżkę. Jak ona jest dobrze po 50. Ale może ktoś lubi takie, no to różne ludzie mają upodobania. Fajna, za nóżkę, szarpnąłby. No w tych mini, w tym, na tych grzybach. Cholera. Nie wiem, co bym zrobił, nie wiem, nie wiem. Dobrze, że nie musiałem w tej sytuacji, wiesz, dobrze, że jej nie spotkałem na grzybach. Bo nie wiem, co bym zrobił. Jesteś piękna i seksowna. Bogini. W ogóle babka wrzuca zdjęcie z grzybami. Coś tutaj niby nóżkę, ale to naprawdę nie jakoś dużo, a same komentarze takie jakby ogłaszała się matrymonialnie, a nie... Ale nie widzę jeszcze żadnego żartu o grzybach, że powinnego grzyba spróbować. Może będzie jeszcze. Ja na pewno nie zabronię, a wręcz przeciwnie. Sam bym się wybrał z tobą na grzyby. Nóżki cudowne, szpilki rewelacyjne. Pozdrawiam ciepło. Ale super nóżka, ty też jesteś śliczna. Mogę dołączyć? Niby nikt, tylko uważaj przy schylaniu. Pozdrawiam. Uważaj przy schylaniu. Oj, co tam się przy tym schylaniu może wydarzyć? Jakiś dzik jeszcze może zaatakować od tyłu. Też tak niedługo będziesz pisał. Wiecie co? No to moim zdaniem jest jakaś bardzo przykra rzeczywistość, w której żyjemy. Ale niestety wygląda tak, że mamy bardzo wielu mężczyzn, którzy są po prostu zdesperowani pod tym względem. No bo pisanie w forum o grzybach... Pani co tam napisała? No to już nie oceniam jej wyglądu czy coś. Takich komentarzy, no to już jest desperacja, na pewno. Albo zobaczcie to pytanie. Sebastian Syzyfowski. Można do ciebie napisać. On się pyta, czy on może się do niej odezwać. Ja dole. Co tu się dzieje? Sam se piękna, buziaczki. Są spota na grzyby. No, gdzie te grzybki właśnie? Chłopy z do jakiejś podstawy grzybiarki, co takie grzybiarki skrzętnie wykorzystują. Ale patrz, to, że one to wykorzystują, to świadczy tylko o tych mężczyznach, że no widzisz, zdesperowany mężczyzna jest kurwa łatwym celem. Jak zezłomowany zostałem, ale w jakim kontekście zostałem zezłomowany? Ja nie mówię, że ona tego nie wykorzystuje, bo pewnie celowo tą nóżkę wystawiła i pewnie celowo uderzyła w grupę 40+, żeby zgarnąć trochę poklasku i sobie ego połechtać, wiadomo, pewnie tak, pewnie tak. No ale z drugiej strony, czy ja bym ją winił za to, że wrzuca takie zdjęcie do internetu? Nie. A czy bym winił tych mężczyzn, że takie komentarze piszą? Też nie do końca, ale to jest pewien smutny obraz mężczyzn.
Oni trochę wyglądają jak ci prymitywni ludzie tacy bardziej. Neandertalczycy? Tak, Neandertalczycy. Można sobie w ogóle zrobić testy DNA i zobaczyć, ile ma się wspólnych genów. Ogólnie my wszyscy mamy mały procent Neandertalczyków w sobie, w sensie genów. Bo były kiedyś dwie rasy ludzi, to wiecie, nie? I jedna rasa ubiła drugą, wiecie o tym? Mocne, co? Większa, da. Jedni byli silni i wielcy, a drudzy po prostu byli mądrzy. Którzy wygrali, sami widzicie. Nie bez powodu mamy taką śmietankę, elitę społeczną, inteligencję dzisiaj. To właśnie tak, ci mądrzy zatriumfowali, czego popis mamy dzisiaj na czatach twitchowych. Czekajcie, w ogóle miałem wejść na Insta Stories Rybsona. Dobra, Instagram. Rybson lol. Artur został dzisiaj rano zatrzymany, jak tylko powie wszystko na wszystkie plany, zostanie jeszcze dzisiaj wypuszczony na wolność. Free rybek. Nie ma, a to znaczy rozumiem, że to jest po prostu taka szpileczka i beka trochę z tej całej afery, która się dzieje. Czy on jest faktycznie w cokolwiek zamieszany? Nie, raczej nie. Ale on gdzieś streamuje, czy nie streamuje? Rybson streamuje dzisiaj? Został dzisiaj zatrzymany. Przecież on streamuje. To jak on w trakcie streama takie coś wrzucił? Dziwne, że w trakcie streama to wrzucił. To chociaż mógł dzisiaj nie streamować i wrzucić takie coś i to byłby niezły żart. A że streamuje i to wrzuca, no to tak. Wiadomo, że to jest obvious żart, ale i tak. Woliwka odpaliła, a ryba musi godzinki wyrobić. Zapowiadamy zawiadamiamy prokuraturę o zachowaniach patostreamera. O kurcze. Dołączył do tego zacnego grona patostreamerów Jellyfrucik. Filipa Nowaka, pseudonim Jellyfrucik z Tczewa. Młody mężczyzna Filip postanowił zarabiać na deprawowaniu polskich dzieci w sieci internetowej. Ułatwiają mu to firmy Meta, ByteDance czy właściciel portali Instagram czy TikTok, którzy czerpią ogromne zyski z tej niemoralnej działalności. Czyli rozumiem, że te wszystkie firmy TikTok, Meta, Instagram wspierają takie działalności patostreamerskie. Wspierają patostreaming. Okej, dobrze, Twitcha tutaj nie ma. Agresywne i skrajnie wulgarne patostreamy Filipa Nowaka oglądają dzieci, których wiek w większości nie przekracza 14 lat. No to już wiemy, czemu nie oglądają Twitcha. Bo Twitch jest od 15 chyba. Sam Nowak zarabia dziesiątki tysięcy złotych na krzywdzeniu dzieci i twierdzi, że nie widzi w nic złego, że propaguje destrukcyjne i potwornie wulgarne zachowania. Tylko ja bym chciał zobaczyć przykład tych wulgarnych, paskudnych zachowań, bo tak szczerze, z tego co oglądałem, to jak to jest ta takie, wiecie, soft pato, ale widziałem mocniejsze rzeczy w internecie, którymi się nikt nie interesował. Jednym z najbardziej szkodliwych nagrań, które rozpowszechniał ten patostreamer, były propagowanie wyzwania polegające na zjedzeniu przez dzieci kostki do zmywarki. I jest to potwornie bezpieczne. Serio? Coś takiego było? Kostka zmywarki po połknięciu jej wypala dziurę w żołądku i w ten sposób doprowadza do krwotoku, który może zabić dziecko w kilkadziesiąt minut. Filipa Nowaka i jego matki, która wspiera go w czerpaniu zysków z patologicznych dzieci. Oni tak sobie wstają i myślą sobie, mama, mama, ale dzisiaj te patologiczne dzieci wyruchamy, ale znaczy w sensie na pieniądze, na pieniądze, ale na nich zarobimy pitosu. Jebać ich zdrowie, jebać ich życie, liczy się cash.
Jak śpiewa Lizy. Cash, cash, cash. Dosyć tego. Informujemy, że ośrodek monitorowania zachowań rasistowskich i ksenofobicznych, ani to takie, ani to takie, złożył dziś do prokuratury okręgowej w Gdańsku zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia szeregu czynów zabronionych. Ale tu nie ma ani rasizmu, ani ksenofobii w tym, co robił. Ja nie wiem, co oni tam chcą zgłaszać. Mężczyźni mają za dużo praw.
Czy uważasz, że w Polsce mężczyźni mają za dużo praw w porównaniu do kobiet?
Tak, trochę. W sensie jestem w to ciemna, aczkolwiek może
Pewnie ją spyta, żeby wymieniła jedno.
trochę za dużo mają wolności.
Na jakiej płaszczyźnie mają za dużo na przykład?
Nie wiem, w sensie nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, po prostu
To nie jest jej zdanie. Usłyszała to gdzieś w internecie, poparła, ale nie poznała argumentacji. Po prostu jej się spodobało takie twierdzenie, że mają za dużo praw, więc twierdzi, że dobra, kurwa, idziemy w to. Ale czemu? Już się nie zagłębiła. No tak, jedna Julka na TikToku powiedziała.
nie lubię mężczyzn.
Czy uważasz,
Nie lubi mężczyzn, okej, no i trafia do mnie ten argument. Nie lubi mężczyzn, więc mają za dużo praw. No i wszystko się tutaj w całość łączy. MPG, Portowa, Gliwice, CBS i policja nawet wzięły. A to są te auta z tej loterii, tak? To są te auta z tej loterii. Nie. Z siebie MPG Garage. MPG Garage to był ten kolega Buddy? Nie, to jego auta. MPG Garage to był jakby kolega Buddy, który się na niego wyjebał później. Tam była ta afera, tak? To o tym jest mowa? Bo nie jestem pewien. No nawet tak, na miejscu mają znajdować się funkcjonariusze CBS. To ten wał, co oszukiwał ludzi. A, wałki robił. No i dobrze, niech się biorą za przekrętasów. W sensie ja nie wiem, czy to jest, wiecie, no, też nie zapadł jeszcze ten wyrok, więc może głupio tak mówić i obrzucać, no ale na rzeczy coś jest już. Sporo furki brane. Oficjalny komunikat CBS. Policjanci Centralnego Biura Śledczego Policji dziś od godzin porannych wykonują czynności na terenie Warszawy i województw małopolskiego, śląskiego i podkarpackiego do spraw grupy przestępczej zajmującej się nielegalnym hazardem oraz loteriami. Nie no, jak to nielegalny hazard? Za tych patusów z bungee, za te oszustwa podatkowe na tych loteriach. Znaczy mi się wydaje, że Budda może też tutaj został wzięty jako ten największy. Czy z tamtych się wezmą? Może jeżeli tu z sukcesem, jeżeli tu jakiś sukces by osiągnęli, to może by się wzięli też za innych. Nie wiem, ale no tak by mogło być. A zobaczymy, co tutaj się potoczy. Że są ludzie, którzy kupują te losy. Bardzo dużo ludzi takich jest. Hazard zawsze miał swoje miejsce w społeczeństwie, a to jest po prostu hazard, to wiesz, to ludzie grają w lotka, no to jest to samo. Tylko tutaj jeszcze wspierasz idola, więc zamiast wspierać lotto, które może być ci obojętne, to wspierasz Buddę, którego lubisz. Lepszy deal trochę. Tylko tam u Buddy 200 zł za e-booka trzeba dać, ale to chyba ten taki premium pakiet. Na tym etapie sprawy dla dobra prowadzonego postępowania nie przekazujemy szczegółowych informacji na temat wykonywanych czynności. Sprzedawanie e-booków nie będąc księgarnią od zawsze jebało szwindłem. No te e-booki to była jakaś taka furtka prawna, dziwna, która chyba cały czas funkcjonuje. Ale jak zdelegalizujesz e-booki, to coś innego znajdą. Będą, nie wiem, swoje zapalniczki sprzedawać na przykład, albo nie wiem, tam jakieś kurwa, skarpetka, do skarpetki będzie los. Policja powoli zbliża się do naszego klubu, jakie są rozkazy? Spokojnie, nic o nas nie wiedzą, nic o nas nie wiedzą, Modrak. Nie możesz tutaj siać paniki. Bad boye pierdolą policję.
No, później.
Kurwa, to jest to! Tak, odkręć, ja ci dam takie coś do spuszczenia. Ci przyjechali tu na obławę, my im powietrze
Ale bardzo dobrze, że oni to nagrali i wrzucili w internet. Uff, bo biedni policjanci musieliby sprawdzać monitoringi, kamery, śledztwo robić, wiecie, pierdolenia się o opony. A tak, gotowe nagranie, dowody są. Nie, to naprawdę cały czas mi bawią ci ludzie, którzy łamią jakieś przepisy, nagrywają to i wrzucają w internet. Bardzo mądre zagranie. Streszczenie akcji Szymoola, okej. Szymool jako jeden z niewielu streamerów faktycznie robi transmisję IRL z innych krajów. Nie wszystko jednak zawsze się udaje. Szymool na swoją kolejną przygodę poleciał do Kenii. To też przestroga dla innych, że serio nie są to miejsca dla wszystkich. Cała historia jest dość długa, dlatego najlepiej po prostu obejrzeć stream Besia. Ten nosi tytuł Jak trafiłem do kenijskiego więzienia. W każdym razie Szymool faktycznie siedział zamknięty w areszcie. Finalnie groziło mu spędzenie tam tygodnia, aż do ewentualnej sprawy sądowej. Streamerowi udało się jednak dogadać z osobą, która poczuła się poszkodowana. Ma zakaz streamowania w Kenii, ale pewnie i tak tam nie będzie wybierał. Nie będzie się tam wybierał, co kilkukrotnie powtórzono na streamie. Historię perspektywy jednej strony. Szymola nie uwzględnia wersji drugiej strony.
It's okay. It's okay. You already exposed me.
It's not okay.
You already correct it.
It's not okay. I didn't do nothing. I did nothing.
Correct it.
I will. Okay.
Let me tell you.
Should I turn on my stream and correct everything?
Let me tell you. Do we look poor? Do we look poor like monkeys? We are going to teach you a lesson.
You can. Yeah.
Dobra, zobaczmy, co się dokładnie podziało. Przy okazji zwiedzania danego miejsca zazwyczaj korzysta z usług osób, które są właśnie z tego kraju. Tak było i tym razem. Kobieta, która miała być jego przewodnikiem, dobrze spełniała się w tej roli do momentu, gdy na streamie na ułamek sekundy nie pojawił się jej numer telefonu, czyli jednak był to leak, tak? Teoretycznie, nie wiem, czy to prawda. Było też słyszałem plotki, że to ludzie, widzowie odkopali jej numer, a nie on zlikował. Tu jest bub, ale bub to nigdy nie jest takie, wiecie, to nie jest pewniaczek info. Ludzie to w pewnym momencie wyczaili, już w sumie po kilku godzinach trwania i oprowadzania. Wiadomo, co dzieje się w momencie, gdy czyjś numer tylko pojawi się na ekranie, większość widzów jest normalna i kompletnie olewa takie rzeczy, ale są ludzie, którzy niekiedy zaczynają robić sobie żart. Tym razem widzowie niekoniecznie, nawet Szymola, zaczęli dzwonić do kobiety, po prostu ją wyzywając, obrażając. Wkręcali ją, że Szymool obraża kobietę w języku polskim, etc. Nic takiego nie miało miejsca. Telefony zaczęły się, gdy Szymool był w domu kobiety. Ona sama nie dawała po sobie poznać, że w ogóle coś jest nie tak. Poprosiła streamera, by ten wyłączył transmisję. Kobieta z jakiegoś powodu stwierdziła, że Szymool ją obraża, mówi po polsku dziwne rzeczy na streamie etc. Szymool miał to nagrane, co puszczał na streamie. Wezwała męża. Streamer nie dał rady dogadać się ani z kolegą, ani z mężem, w efekcie czego wezwana została tamtejsza policja. Albo nie chciała, albo nie potrafiła się dogadać i zrozumieć, co zaszło. Streamer został więc zamknięty w areszcie. Areszt w Afryce to zdecydowanie nie jest miłe miejsce, szczególnie jak trafisz tam jako biały człowiek. Szymool od szefa szefów dostał informację, że albo on i kobieta się dogadają, albo streamer spędzi tydzień w areszcie, a potem będzie miał sprawę sądową. Nie zgodzili się na wszystko. Spisano więc ugodę, która zakłada zapłacenie kobiecie $1000 w ramach rekompensaty. $1000. Ale wiecie co? Ja myślę, że jak Szymool wyjedzie z tej Kenii, to tą kobietę tak będą pierdolić, że Będzie musiała ten telefon zmienić. Nie dadzą jej żyć. Co myślicie? Już wrócił. To ciekawe, czy ten numer jest aktualny. Szymool pojechał do hotelu z policją. Finalnie doszło do przekazania pieniędzy. Była tam też historia z ochroną hotelu i tamtejszą policją, ale to już Szymool opowiadał na streamie. Jest tam wiele innych dziwnych sytuacji, jak chociażby to, że policjantka z posterunku miała w ogóle pisać potem do Szymoola. Okej, miło mu napisała. Kamilku, Budda, tak smutno nam. Kupiliśmy losy tylko za 39 zł. Podwójnie. Ponieważ nie mamy pieniędzy. Modliliśmy się cały czas. Oglądamy ciebie, widzieliśmy twoje emocje, jak to wszystko przeżywałeś, jakie smutne reakcje. Sami bogaci ludzie, a ani och, ani ach. A my do końca wierzyliśmy, że stanie się cud z różańcem w ręku. Modliliśmy. I teraz sobie wyobraźcie, widzowie, znaczy ja tak wątpię, że to była prawda, ale wyobraźcie sobie ten widok, że nie wiem, idziesz do kolegi na chatę, załóżmy, nie? Załóżmy, idziesz go odwiedzić. Patrz, a on kurwa z różańcem w ręku, z rodziną, modlą się do streama Buddy i mają te kupony i czekają, <laughs> aż ich wybierze. I słyszę tą modlitwę i modlitwę jak składają. I wiecie co? I to jest dowód na to, że Boga nie ma. Sami go kurwa obalili na tej jednej transmisji. Sami, Bóg kocha bogatych, sami bogaci ludzie. Widzisz, nie modlili się bogaci i wygrali. A biedny się modlił, piach w oczy, nic nie dostał. Wierzyliśmy, że stanie cud z różańcem w ręku, modliliśmy się o odmianę naszego życia. Łzy kapią na koszulę mojego syna. Na tylko 11 lat, a ja jestem samotna matka. Jestem wierząca. Nie rozumiem tego, że znów bogaci dostali nagrodę, a ci, co tak bardzo potrzebują pomocy, nadal będą bać się poranka. Kamilku, bądź zdrowy i nigdy się nie zmieniaj, nigdy, chociaż tak bardzo jak smutno, to nie twoja wina. Trzymaj się, Kamilek. Nie wiem, czemu ona do niego cały czas zdrobniale pisze, tak jakby chciała mu umniejszyć Kamilek, albo tak jakby się do synka zwracała. No dziwne, to też pewnie troll komentarz, ale jednak mocny. Loteria szatana, bez kitu, bo oni zamiast do Boga powinni się do Buddy modlić jak prawdziwi. No właśnie, dobra. Ciekawe spojrzenie na sprawę dałeś. Może to właśnie to. Nie tu modlitwę składali, gdzie trzeba. Jak to nie bej, to nieźle najebane pod kopułą. Ale są tacy ludzie. Ja wierzę, że są tacy ludzie. Ale raczej obstawiłbym, że to jest bait. A i tak śmieszne. Lecę. Do zobaczenia jutro. Pa, pa, pa.